Dwie strony.
Andrzej Grzyb z Polskiego Stronnictwa Ludowego Koalicji Polskiej. Witam pana posła.
Dzień dobry, pozdrawiam.
I pan poseł Piotr Kaleta z Prawa i Sprawiedliwości. Witam pana posła.
Kłaniam się, dzień dobry Państwu.
Pozwolą państwo, że zacznę od pana posła Grzyba, między innymi sięgając po jego historię europosłannictwa, czy europoselską, jak zwał, tak zwał. Jak pan ocenia tę wizytę, powiedzmy, Wielkiej Trójcy wczorajszą na Ukrainie?
Dobrze się odbyła, lepiej późno niż wcale, choć dodaję do tego, że to była wizyta czterech przywódców, bo najczęściej
Tak jest, prezydent Rumunii jeszcze był.
tak, był prezydent Rumunii Klaus Iohannis, co należy odnotować. Mało na ten temat oczywiście informowano, ponieważ pierwotny zamiar ten dotyczył tylko trzech: Macrona, Draghiego oraz kanclerza Scholza. No, myślę, że dobrze, że tak jak powiedziałem, lepiej późno niż wcale, ale najważniejsza z tego wszystkiego jest ta deklaracja, która została złożona, że te cztery państwa członkowskie poprą status kandydata Ukrainy do Unii Europejskiej. To jest chyba najważniejsza informacja. A do tego jeszcze wydaje się, rozwiązuje się też sprawa Mołdawii, która otrzyma podobny status. Prawdopodobnie warunkowy status otrzyma Gruzja i myślę, że nastąpi pewnego rodzaju przyspieszenie w sprawie Bałkanów Zachodnich.
Gruzja.
Myślę, że doświadczenie i te różne alianse Serbia, Rosja, w szczególności przez prezydenta Serbii, zwróciły uwagę w warunkach wojny przeciwko Ukrainie, w szczególności Francji, na to, że ta sprawa jest też takim never end story i powinno to być jak najszybciej załatwione. Mieliśmy nadzieję, że to już 2 lata temu się bardzo intensywnie rozpocznie.
Piotr Kaleta.
Cóż, i wizyta niezwykle potrzebna, ważna, to niewątpliwy gest, ale ja obawiam się, że niestety znowu na tych gestach się skończy, ponieważ to, że padają deklaracje dotyczące, kolejne deklaracje dotyczące przyspieszenia integracji Ukrainy z Unią Europejską, to są wszystko rzeczy ważne, ale to są rzeczy na papierze. Ja miałem taką nadzieję, że przede wszystkim chodzi mi tutaj o Olafa Scholza i Emmanuela Macrona. Ci ludzie przywiozą nie deklarację, tylko zapowiedź, już taką konkretną, bardzo konkretną wsparcia finansowego, czy konkretnie militarnego dla walczącej Ukrainy. A tutaj słyszymy, że tak na dobrą sprawę Emmanuel Macron mógł W dalszym ciągu on przecież tkwi cały czas jeszcze w kampanii wyborczej, w tej kampanii parlamentarnej, to raczej może się okazać, że znowu to będą puste gesty. To, co się stało za zamkniętymi drzwiami przed konferencją prasową, gdzie wszyscy przywódcy mieli okazję się wypowiedzieć, no to jest tutaj pewien klucz i rozumiem, że wszystkiego też pewnie nie wiemy, ale możemy się domyślać. Ja tutaj jestem takiej trochę złej myśli, że te gesty były potrzebne, żeby w końcu zamknąć usta opozycjom we własnym kraju, także w opozycji innym krajom w Unii Europejskiej, ale teraz potrzebne są bardzo konkretne, namacalne i bardzo szybkie czyny. I te czyny przede wszystkim, czym w tej chwili Ukraina jest zainteresowana, to jest albo po prostu, kolokwialnie mówiąc, kasa, i to bardzo poważna kasa na to, żeby można było Ukrainę dozbroić, albo po prostu sprzęt, który jest najbardziej w tej chwili potrzebny, najbardziej oczekiwany przez obrońców Ukrainy.
No i tutaj pojawiają się takie deklaracje, chociażby minister spraw zagranicznych, przepraszam, minister obrony narodowej Republiki Federalnej Niemiec mówi o tym, że najprawdopodobniej do sierpnia <clears throat> coś się uda Ukrainie wysłać, jeśli chodzi...
Takiej No właśnie, to są te tylko deklaracje.
No tak, tylko wie pan, sierpień szczęśliwie jest dopiero za 2 miesiące.
Najprawdopodobniej,
Za 2 miesiące z okładem.
no właśnie nieszczęśliwie. Nieszczęśliwie, że jest aż za 2 miesiące, a to uzbrojenie jest potrzebne natychmiast. Ja sobie przypominam w nawiązaniu do właśnie do tego, co mogą Niemcy deklarować, wizytę ostatnio i spotkanie Prezydium Komisji Obrony Narodowej w polskim Sejmie był przedstawiciel Bundestagu, no, jak gdyby siostrzanej komisji. I znowu padały te takie gładkie słowa, których już po prostu słuchać się nie da. Stoimy ramię w ramię, musimy Ukrainę wspierać, musimy być naszymi, bo oni są naszymi sojusznikami, nie pozwolimy i tak dalej, i tak dalej. Kiedy zapytałem o konkrety, co do tej pory Niemcy zrobiły i co zamierzają zrobić w najbliższym czasie, usłyszałem znowu to samo. Także ta rozmowa z tymi ludźmi jest niezwykle trudna, niezwykle dziwna i ja dlatego z bardzo, z bardzo, z bardzo daleką ostrożnością podchodzę do tego, co Scholz mówi, co mówi Emmanuel Macron. Czyny, po czynach ich poznacie.
Do pana posła Grzyba wracam. Powiem coś, co pewnie nie będzie popularne, ale to będzie niezwykle prawdziwe, acz bolesne. Nie jest na rękę Unii Europejskiej, żeby Ukraina tę wojnę wygrała.
Panie redaktorze, różne są kalkulacje. Myślę, że niejednokrotnie pewnie pan słyszał w tej audycji, że są różne interesy różnych państw członkowskich, zarówno europejskich, jak i pozaeuropejskich w relacjach z Ukrainą. Przecież obserwowaliśmy to również wtedy, kiedy była negocjowana umowa o stowarzyszeniu Ukrainy z Unią Europejską i państwami członkowskimi oraz kwestia umowy handlowej. To też nie było łatwe, również w Polsce to nie było łatwe. Proszę zauważyć, że <clears throat> wtedy w Polsce też podnoszono kwestię potencjału, między innymi potencjału w produkcji rolnej, co jest w tej chwili dużym wyzwaniem, jeżeli chodzi o pomoc Ukrainie, aby mogła wyeksportować te ponad 20 milionów ton zbóż, które powinny trafić już dawno do krajów afrykańskich. To jest piątym eksporterem zboża. Więc to nie jest nic nowego. Wydaje mi się, że to jest takie przełamywanie kolejnych barier, które funkcjonują w polityce poszczególnych państw europejskich, również pozaeuropejskich. Tutaj zdecydowanie wybijają się takie państwa jak Polska, Wielka Brytania i oczywiście Stany Zjednoczone, bez których całe to przedsięwzięcie pomocy Ukrainie w ogóle by pewnie spaliło na panewce. A w szczególności ta ostatnia chociażby deklaracja o miliardowej pomocy wojskowej, która ponownie po raz kolejny została złożona ze strony administracji amerykańskiej. I proszę zauważyć, że oto w tych trudnych czasach <clears throat> okazuje się, że ja bym powiedział, że nie tyle hartują się charaktery, tylko pokazują się charaktery poszczególnych przywódców i poszczególnych państw. I <clears throat> ja powiem tak, w obecnej sytuacji doceniam zmianę postaw, choć zdaję sobie też z tego sprawę, że tutaj na przykład to się też wybijało na tej konferencji prasowej. Proszę popatrzeć, kto stał obok Zełenskiego na konferencji prasowej w parku, kończącej tę wizytę. Z jednej strony stał Macron, z drugiej strony Mario Draghi. Mario Draghi, którego bym wpływów tutaj nie umniejszał, ponieważ to jest były szef Europejskiego Banku Centralnego. A wiadomo, że tutaj ta strona ekonomiczna i ekonomicznej pomocy dla Ukrainy jest tutaj szalenie ważna.
<clears throat> Panie pośle, jeżeli pan nam chce powiedzieć, a właściwie pan to powiedział, <clears throat> że te państwa będą chciały zrobić interes na ewentualnej odbudowie Ukrainy, to to jest dla mnie sprawa oczywista. Natomiast pytanie brzmi,
No ja tego nie powiedziałem, ale takie kalkulacje niewątpliwie są.
no tak to wybrzmiało, to przepraszam, ja to tak odczytałem, taki wniosek wyciągnąłem. No pewnie, że są. Tylko prawda jest też taka, że mimo tego, że Ukraina nie była dotychczas w Unii Europejskiej, nie miała statusu członka kandydata, to przecież tam interesy i Francuzi, i Niemcy, i Włosi też robili. W mniejszej skali Włosi, ale Niemcy i Francuzi przecież tam są na miejscu.
I Holendrzy.
I teraz pytanie, czy rzeczywiście ta wczorajsza pokazówka, bo tak to wyglądało jak pokazówka, brutalnie rzecz nazywając, czy ona będzie miała wymierny efekt? Czyli mówiąc wprost, Niemcy się zreflektowały i już sprzęt przez Polskę jedzie na Ukrainę, czy Francuzi się zreflektowali i sprzęt jedzie przez Polskę na Ukrainę, czy Rumuni się również zorientowali i z Rumunii sprzęt też idzie na Ukrainę, czy tego po prostu nie będzie?
Panie redaktorze, no przynajmniej nie wiem ile, 5 czy 6 zestawów Cezar wczoraj w mediach społecznościowych Macron jako prezydent Francji pokazał, że to jest kolejna dostawa, która płynie podobno, czy jest przesyłana do Ukrainy. Natomiast nie o to chodzi. Tu chodzi o dużo większą pomoc, co do której zobowiązały się Niemcy. I myślę, że tutaj kanclerz Scholz jest pod silną presją również własnej opinii publicznej i własnych mediów. I to jest niewypełnione. I myślę, że ta wizyta to jest też przełamanie kolejnego takiego progu psychologicznego, w szczególności ze strony naszego zachodniego sąsiada, żeby tego dosadnie nie określać. Więc ja myślę, że ja bym docenił ten fakt tej wizyty, nawet jeżeli niektórzy oceniają to jako pokazówkę, to ta pokazówka też ma znaczenie, bo przecież nie obserwują tylko państwa członkowskie Unii Europejskiej czy NATO, ale również wszyscy inni, którzy są jak bezpośredni agresor Rosja, są zaangażowani w ten konflikt, czy też inne państwa członkowskie, inne państwa nie będące członkami tych dwóch ugrupowań, ani NATO, ani Unii Europejskiej.
Panie pośle, to tak jeszcze trochę inaczej, bardziej życiowo i mam nadzieję, że się pan na mnie nie obrazi. Wiemy, co mówił Macron, wiemy, co robił Scholz, wiemy, jakie jest zaangażowanie Włoch. Wszyscy wiemy o tym, że mimo embargi sankcji te właśnie trzy państwa dozbrajały Rosję od 2014 roku, czerpiąc z tego pieniądze, po prostu robiąc na tym biznes. Ale teraz przekładając to na taki język bardziej ludzki. Klarenbach chodzi i nadaje na Grzyba, że ten Grzyb jest taki, siaki i owaki. Wszyscy o tym doskonale wiedzą, co gorsza, Grzyb też o tym wie. Po czym razem stajemy do jednego zdjęcia i ja mówię: Andrzej, jaki ty jesteś cudowny facet.
Miło mi, że pan tak mówi.
Nie, no przecież nie, to ostatnie to prawda, natomiast to pierwsze to był wymysł na potrzeby chwili.
Natomiast,
I teraz tak, czy ja jestem wiarygodny i co najważniejsze, czy pan wtedy jest wiarygodny, kiedy pan o tym wszystkim doskonale wie?
ale panie redaktorze, tak naprawdę myślę, że pan poseł Kaleta miał tutaj rację. Najistotniejsza część odbyła się za pewnie zamkniętymi drzwiami i tam też nie było pewnie tylko pochwalnych słów, tylko była żelazna ocena tych dotychczasowych relacji. Natomiast bez tych państw i bez deklaracji tych przywódców trudno byłoby myśleć o poszerzeniu pomocy wojskowej i również finansowej dla Ukrainy. Trudno byłoby mówić o tym, że zapowiedź dzisiejsza Komisji Europejskiej, że będzie pozytywna opinia o przyznaniu statusu kandydata dla Ukrainy, zakończy się powodzeniem.
No to wracamy do pana posła Kalety.
Więc
Panie pośle, nie odnosi pan takiego wrażenia, że to będzie tak?
doceńmy to, co się wydarzyło.
Ukraina dostanie status członka kandydata, I będzie miała ten status członka kandydata. I będzie się cieszyła, że ma ten status członka kandydata. I tak mije rok, drugi, trzeci, czwarty, piąty. I Ukraina dalej będzie się cieszyła, że ma status członka kandydata. W roku siódmym Unia Europejska będzie miała już sumienie czyste, mówiąc, no przecież daliśmy wam status członka kandydata. Natomiast tutaj gdzieś mi z tyłu głowy brzęczą słowa Dmitrija Miedwiediewa, który mówi tak, ale perspektywa roku czy dwóch w kontekście Ukrainy to jest bezcelowa i bezsensowna. No.
Po pierwsze, Ukraina na pewno by się nie cieszyła i nie będzie się cieszyła, że ma status członka kandydata, bo w tej chwili już przechodzimy do pewnej takiej bardzo konkretnej polityki, że jeżeli trzeba coś zrobić, no to trzeba nie dawać już tych deklaracji, bo oni już się tym najedli, my wszyscy żeśmy się tym najedli, tylko trzeba po prostu konkretnie działać. Ale po kolei. Bo wracając do wypowiedzi mojego szanownego adwersarza, jeżeli przyjąć, że rzeczywiście Unia Europejska tak myśli, że w sprawie wojny na Ukrainie, że jeżeli porażka Ukrainy jest na korzyść Unii Europejskiej, jeżeli rzeczywiście tak jest, jeżeli to potraktujemy, że ta wypowiedź ma rację bytu, jest logiczna, to ja powiem dosadnie, to do bani z taką Unią Europejską. Jeżeli są kraje, które czerpią jakieś korzyści polityczne, mogą czerpać korzyści polityczne na dramacie jakiegoś narodu, to naprawdę my tutaj jesteśmy chyba w jakiejś sytuacji takiej, że trzeba się nad tym bardzo poważnie zastanowić, że przecież z ludźmi, którzy popierają czy nie przeszkadzają ludobójstwu, to nam jest absolutnie nie po drodze. To jest barbarzyństwo XXI wieku sięgające swoimi korzeniami do hitleryzmu, do nazizmu, do stalinizmu, do komunizmu. Czyli to jest, trzeba sobie to jasno powiedzieć, jeżeli rzeczywiście są jakieś interesy poszczególnych krajów europejskich, które idą w tym kierunku, to naprawdę trzeba było tą instytucję wysadzić w powietrze, bo ona po prostu nie jest na te czasy. Ona się po prostu nie sprawdziła. Ona nie ma żadnych, kompletnie żadnych wartości. I nad tym trzeba się naprawdę zastanawiać. Natomiast jeżeli, jeszcze wracając do wypowiedzi pana Grzyba, że trzeba docenić tą wizytę, że ona się pojawiła, to ja jeszcze bardzo bym oczekiwał, żeby właśnie na Ukrainie z ust Niemców, z ust Francuzów przede wszystkim padły stanowcze słowa potępienia i nazwania, że Putin to jest morderca, to jest barbarzyńca, to jest okrutny człowiek, którego trzeba wszelkimi siłami zwalczać i dla którego nie ma miejsca w cywilizowanej, niecywilizowanej Europie, tylko w cywilizowanym świecie. Że trzeba go po prostu najzwyczajniej w świecie pogonić. Jeżeli takie deklaracje nie padają, tylko gdzieś tam coś idzie naokoło, że prawdopodobnie coś dostarczymy, jakieś dwie baterie, jakieś dwa sprzęty i tak dalej, i tak dalej, no To dochodzimy do końcowego etapu pytania pana redaktora, że to tak będzie trwało i trwało. Chłopaki sobie przyjechali, zrobili sobie zdjęcia. Nawet mnie raził pewien taki ich nawet strój, takie rzeczywiście ludzie, którzy są odrealnieni. Przyjeżdżają do człowieka, do przywódcy, który jest umordowany wojną. Nie ma czasu się może nawet ogolić, czy nie myśli o kwestiach wyglądu zewnętrznego. A tu przyjeżdża pachnący Francuzik z eleganckim Niemcem w krawacikach, w białych koszulkach, pomachali trochę rękami. To mnie po prostu odrzuca, odraża, że w ogóle coś takiego ma miejsce. Tam trzeba przyjechać z konkretami. Tam giną ludzie, są gwałcone kobiety, mordowane dzieci. I na miły Bóg ci ludzie się nad tym zastanawiają i my się cieszymy, że nastąpiła znowu polityka gestów. Gestów z których nic nie wynika. Jeszcze raz to podkreślam, potrzebne są konkrety, potrzebne są militaria. Ja zakładam nawet, że jeżeli Bundeswehra tego nie ma, armia francuska tego nie ma, kasa na stół i kupujemy wszędzie, co się da, co jest Ukrainie potrzebne, oni wskazują, co jest potrzebne i koniec. A jeżeli tego nie będzie, to naprawdę my sobie dajmy spokój z tymi wizytami, bo nie zawracać w tej chwili Żeleńskiemu głowy, bo on ma ważniejsze rzeczy w tej chwili do wykonania niż to, żeby obsługiwać wizyty mało znaczące.
Proszę państwa, nie jest też tajemnicą, ja to co prawda w TVP Info jak mantrę powtarzam. Ja wiem, że sobie mapkę każdy może zrobić na potrzeby chwili, ale w Petersburgu oni tej nazwy święty nie chcą używać. W Petersburgu odbyła się konferencja ekonomiczno-gospodarcza i tam zaprezentowano podział administracyjno-terytorialny Ukrainy już po całkowitej aneksji przez Rosję. To ma zająć od 3 do 5 lat. Tutaj nie ma żadnych tajemnic. Pan poseł Grzyb.
Panie redaktorze, przecież tych tajemnic nie było przed inwazją, jakie są rzeczywiste zamiary Rosji względem Ukrainy. Przecież
No jasne, tylko wtedy, to wtedy też przypomnijmy, było tak, że chciano...
tylko że wtedy nikt nie przewidywał, że to będzie realna agresja.
Tak jest i chyba Niemcy też są zaskoczeni, że po 110 dniu Scholz jedzie na Ukrainę dopiero, no.
Nawet sama Ukraina tego nie wiedziała. Natomiast a propos jeszcze, myślę, że przecież na Ukrainie też nie wszyscy wierzyli, że Ukraina może być poddana agresji rosyjskiej. Przecież z Ukrainy sprzedano dużo więcej broni dla Rosji niż z tych wymienionych przed chwilą państw. Natomiast ja się bardzo dziwię panu posłowi Kalecie, który mówi o tym, żeby wspólnotę, jaką jest Unia Europejska, wysadzić w powietrze ze względu na jej nie dość rychliwe poczynania. No to pytanie, dlaczego polski prezydent Andrzej Duda mówi, że i NATO, i Unia Europejska są ważnymi wspólnotami, niezależnie od trudności, które tam panują. No przecież w NATO też nie ma jednomyślności.
Ale tego, panie pośle, tego nikt nie neguje, tylko chodzi o to, żeby te ludzie się wzięli do roboty.
Też nie ma jednomyślności. Popatrzmy na przykład Turcji, w sprawach chociażby dotyczących Szwecji czy Finlandii. To jest po prostu gra interesów.
Ale
Ja przypominam chociażby taką wizytę, którą odbył swego czasu premier Stanisław Mikołajczyk do Moskwy i przyjechał do Londynu i mówi: panie Churchill, dlaczego pan mi nie powiedział, co ustalicie w Jałcie?
no to Unia ma jedne interesy, czy każde państwa ma swój interes?
Wtedy Churchill z rozbrajającą szczerością powiedział: panie Mikołajczyk, ja najpierw jestem premierem Wielkiej Brytanii i poddanych jego królewskiej mości.
I Bogu dziękować, że pan to żeś powiedział.
I w moim przekonaniu nie chcielibyśmy czegoś takiego przeżywać w chwili obecnej, więc musimy jakoś z tymi państwami grać.
Wreszcie.
Sami jako Polacy tego nie zrobimy.
Piotr Kaleta odpowiada. Piotr Kaleta odpowiada.
Nie no, panie pośle Grzyb, no Bogu dziękować, że żeś pan to powiedział, ale nie wiem, czy pan to powiedział szczerze, czy pan to zrozumiał. Tak samo ma być z polskim rządem. Polski rząd ma przede wszystkim swoje interesy, bezpieczeństwo naszego narodu, a dopiero później zabawa w jakieś sądy najwyższe, jakieś karanie nas surowem i tak dalej. Ja mam nadzieję, że pan to zrozumie w tej chwili, powie to polskim obywatelom, naszym słuchaczom, że właśnie tak trzeba postępować, a nie tak jak pana partia w tej chwili postępuje, że się bawicie w jakieś donoszenie na naszą ojczyznę, popieracie to donoszenie, a później mówicie, że Brytyjczycy, Francuzi, Niemcy mogą mieć swoje interesy, ale Polska nie może mieć swoich interesów.
Niech pan, panie pośle, nie kłamie, bo jak panu było wygodnie być w koalicji z PSL-em i być wicestarostą, czy być dyrektorem instytucji powiatowej, to pan to z pocałowaniem ręki to brał, tak?
Na miły Bóg trzeba zacząć chyba... A co ma piernik do wiatraka, pan? Proszę pana,
Nawet się później pan obraził, że pana koledzy wykolegowali pana z tej koalicji. Więc niech
Pan poseł
no
pan nie
Kaleta
i
opowiada,
odpowiada.
pokazuje pan małość swojego,
że jesteśmy tacy fatalni, tak? Ja rozumiem, że to na użytek opinii publicznej tak się mówi, ale to nie jest przyzwoite z pańskiej strony.
pokazuje pan małość człowieka, pokazuje pan małość człowieka, ponieważ to były kwestie samorządowe, to były kwestie koalicyjne. Ja powiem panu tak, w Kaliszu jest mądre PSL i dlatego można było z wami rozmawiać, a nie, w Kaliszu jest mądre PSL.
Ale to pokazuje pański charakter również. To pokazuje również pański charakter i również sposób myślenia w polityce.
Pan poseł Kaleta odpowiada.
Nie, proszę pana, ja chcę panu powiedzieć o jednej rzeczy. W Kaliszu było mądre PSL w 2006 roku i można było z nimi rozmawiać. No ale jeśli chodzi o centralę, no to jesteście tacy, jacy jesteście. Tak jak pan powiedział, wycofuje się pan rakiem z rzeczy, których pan powiedział, żeby bronić jakiejś nielogicznej postawy PSL-u i uderza pan we mnie w tej chwili personalnie. Co to ma w ogóle do rzeczy, chłopie?
Nigdy Polskie Stronnictwo Ludowe nie głosowało ani jego przedstawiciele przeciwko interesom Polski.
Tak naprawdę się zastanów.
Nie chcą wysadzać wspólnoty, w której są członkami.
Panie pośle, te wszystkie wasze deklaracje, te wszystkie
Jak pan to chce czynić?
żeby Polskę gdzieś pognębić, bierzecie w tym udział, żenujące, podłe, jak to całe środowisko.
Używa pan wielu kwantyfikatorów, które są żenujące. Właśnie są żenujące.
A państwo chyba nie mają wątpliwości, że ta audycja, którą właśnie w tej chwili słuchaliście państwo i uczestniczyliście w niej pewnie w jakiś sposób, to dwie strony. No i tymi dwoma stronami
Panie Grzyb, opanuj się pan. Jeszcze tak na koniec. Naprawdę, czas myśleć logicznie i po polsku. Życzę tego z całego serca.
byli dziś Piotr Kaleta, Andrzej Grzyb. Dziękuję panom.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za to przypomnienie.
28,5 minuty po godzinie 8.
Zawsze myślałem logicznie i po polsku. Dziękuję bardzo.